Witam was, kochani, z rana, jak bita śmietana. Witam was, kochani, z rana, taka roześmiana. <laughs> Witam was, kochani, bardzo serdecznie w ten piękny day. It's day is very beautiful day. Słuchajcie, dzisiaj jest Dzień Taty, jest piękny dzień. Wszystkim tatom chciałam ci życzyć dużo radości, dużo miłości. No i oczywiście ja z okazji Dnia Taty dzisiaj, z okazji Dnia Taty, to właśnie dzisiaj ja napiję się z Jacka Danielsa herbaty i myślę, że ty też musisz napić się ze mną, żeby nie wejść dzisiaj w nocy w dupę ciemną. <laughs> To tak ode mnie, słuchajcie, to była improvisation and page annotation, słuchajcie. Wszystkim tatusiom, naprawdę z całego serca, nie wiem, ilu was tutaj jest, kto mnie obserwuje z ojców, chciałam wam życzyć dużo miłości, dużo radości. Mam nadzieję, że wasze kochane dzieciaczki dzisiaj o was nie zapomną, będą pamiętać, słuchajcie. Dla mnie dzisiaj ten dzień jest naprawdę very wyjątkowy, this is very wyjątkowy, ponieważ dokładnie dziesięć lat temu odjebało mi w kakao i się ochajtałam, nie? <laughs> Słuchajcie, dzisiaj dokładnie mija dziesięć lat, odkąd wzięłam ślub. No tak się, no tak się, no, no tak się, no tak, no jakiegoś, szcz- szcz- jakiegoś gardło ścisku dostałam, no tak, no tak się cieszę, naprawdę, fajnie, naprawdę dziesięć lat, nie wiem, jaka to jest rocznica chyba e, kazirodztwo, nie? <laughs> Pani, ja dokładnie dziesięć lat temu weszłam na stół na swoim ślubie, wypieprzyłam kwiatki z takiego wielkiego wazonu, wlałam tam gorzały, wlałam tam coli, zrobiłam sobie mega drinka i zaczęłam z tym drinkiem tam tańczyć na stole. O ja! No, no słuchajcie, no bo po prostu impreza była przednia, tańczę, tańczę sobie na tym stole, gibam się jak pierdzielony Jezus, nie, słuchajcie, i w pewnym momencie ten stół pękł na pół, słuchajcie, i tam wybiegła jakaś taka, jakiś szpikulec, który prawie mi wszedł, wiecie, w czarną dziurę, nie, w tego e, rów mariański, nie? <laughs> Słuchajcie, no i on prawie mi wszedł, ja mówię, uuu, au, stary, większy, znaczy się, e, znaczy nie, ja nic nie mówię, ja nic nie mówię, słuchajcie. Pamiętam, jak mój tatuś do mnie podszedł i mówi tak: córciu, nic się nie stało, kochana, nic się nie stało, nic się nie stało, nie martw się, to ja opłacę. Chuj, a nie stracę, o kurde, chuj, a nie stracę, ja to opłacę. I opłacił, musiał zapłacić dodatkowo za stół, bo go rozwaliłam, słuchajcie, dlatego ten dzień jest dla mnie taki wyjątkowy, te wspominki takie są fantastyczne. <laughs> Tego wszystkim ojcom z okazji Dnia Taty chciałam życzyć Jacka Danielsa herbaty. Dzisiaj dla was, panowie, nie wiem, ile ojców mnie obserwuje, ale dla was specjalnie chciałam zrobić występ i zatańczyć dla was taniec erotyczny, egzotyczny, żebyście się chwilę oderwali, żebyście chwilę popatrzyli na mnie, jakie ja potrafię cuda, jakie ja mam uda. To będzie bardzo zmysłowy taniec, więc mam nadzieję, moi kochani panowie, że się po prostu we mnie nie zakochacie.
Także wszystkiego najlepszego, drodzy tatusiowie. Mam nadzieję, że ten taniec po prostu był mega sexy. Trochę jebłam, trochę boli mnie kolano, ale będę żyła, no. No to wszystkiego dobrego, no. No to pa.